Wiesz, czym się zajmują Wiedźmini?
Każdy pentak to wie. Wiedźmini to są tacy czarownicy, tylko trochę gorsi.
Gorsi?
Ano gorsi, bo jaja mają zwiędłe.
To ja już pójdę. Dużo macie problemów w mieście?
Bandyci, potwory, plaga. No i ty.
No tak.
Zaraza! Poprzysiągłem kiedyś na ten kamyk, że nie przepije mnie żaden człowiek.
To diament. Nie mogę przyjąć. I nie jestem człowiekiem.
Bez kurwa, to sprawa honoru. Czuję, że ta kurwa wiedźma ma na mnie ochotę.
Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił. Macie dwie możliwości. Pierwsza, poczekacie, aż odejdę i spróbujecie zamordować Abigail. Wtedy wrócę tu, żeby was zabić. Wyrżnę wszystkich, każdego zawszonego wsiura. Druga, spróbujecie żyć godnie, odnajdziecie sumienie i zaczniecie od nowa, jak ludzie. Wybór należy do was.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Sprawiedliwość, Wiedźminie, jest ślepa i czuwa również nad idiotami. W moim pierdlu wszyscy mają równe prawa.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
My, kurwy, mamy swój honor i wiemy, jak się odwdzięczyć.
Hej, wnusiu! Nie jestem twoim wnusiem, dziadku.
<laughs> Trafnie odgadłeś moje imię. Nie mówią do mnie inaczej niż dziadek.
Na mnie mówią różnie. Głównie Geralt i parszywy odmieniec.
Żal mi serce ściska, skurwielu, ale znowu będę musiał cię wynająć.
Pod warunkiem, że się zgodzę, Jaren.
Srał cię pies, Wiedźminie.
Za robotą się rozglądam.
Patrzę, widzę miecze. <laughs> Już ja wiem, jakiej ty roboty szukasz. A może pomógłbyś mi dojść do kapliczki na modły? Stary już jestem i nie potrafię chwacko oganiać się kosturem przed potworami.
Spieprzaj, dziadu.
Tak jestem ludożercą, ale zanim zareagujesz emocjonalnie, spróbuj wysłuchać moich racji.
Nie wiem, jakie racje może mieć kanibal.
Blado wyglądasz, może coś zjesz?
Milcz, skurwielu. Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co, kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic, kurwa, nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta.
Zajmujesz się też hazardem?
Jestem, kurwa, absolutnym mistrzem pokera. A co?
Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać.
Niedawno zmarł więzień. Jest już na cmentarzu?
Nic o tym nie wiem. Ale mogę ci dać kogoś innego. Mam kilka naprawdę ciekawych zgonów.
Chodzi mi o konkretne zwłoki.
Bez łaski, wybredny się znalazł. Jak się zdecydujesz, czego chcesz, to zapraszam.
Ochroń się przed zarazą!
Jak to możliwe?
Zaleca się nozdrza wraz z jamą ustną chustą lnianą zasłaniać.
Hmm?
Szmato se mordopysk owincie, może was choróbsko nie dopadnie.
Masz rację. Polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia.
Co tutaj robisz?
Co? Szukałem wychodka.
W skrzyni?
Nie twoja sprawa, zjeżdżaj.
Jak śmiesz? Wiesz, kim jestem?
Nie, nie wiem. Ale znam takie cięcie, po którym ofiara zostaje z jednym uchem, jednym policzkiem i połową szczęki. Można to przeżyć, ale nie można już potem, między innymi, grać na flecie.
1000 pieprzonych grotów do włóczni dla 1000 pieprzonych tarczowników. Oto przyszłość przemysłu.
Nie unoś się, pojmuję.
Przepraszam. I 10 000 bełtów do kuszy, do kurwy nędzy. Nie zapominajmy o kusznikach.
Na honor. Triss, czy zdołasz nas teraz przenieść?
Teraz? Co za kretyński pomysł.
To może być jedyna szansa. Alk Imbaga Hara!
Znałem takiego rycerza, który po teleportacji wypłynął ze zbroi jak gotowane flaczki.
Liczę do trzech! Jesteś skończony, Zygfrydzie!
Flaczki? Może jednak...
Dark Ambra der Hadrean!
<laughs> A teraz naprawdę mnie rozbawiłeś. Masz jeszcze jakiegoś asa w rękawie? Czy możemy już zacząć się zabijać?
Już ci mówiłem, tym razem niczym mnie nie zaskoczysz. A teraz giń.
Ja cię pierdolę, tarcza Alzura! Magister, zajmij się nim. Nie mam przeciwzaklęcia.
Przyznaję, że w odmienny sposób imaginowałem sobie nasze ponowne spotkanie. Zanim nastąpi nieunikniony koniec twojego sztucznie wydłużonego życia, udowodnię ci jego bezcelowość. Umrzesz świadom, że byłeś jedynie błędem historii. Błędem.
Nie pierdol, magister.
Powinnam była wiedzieć, że domyślisz się, kto stoi za fałszerstwami królewskiej pieczęci. Źle cię oceniłam, widząc w tobie jedynie zabójcę potworów.
Wiele zyskuję przy bliższym poznaniu. Nie unoś się tak.
Dlaczego jej bronisz? Przyznaj, omotała cię, he? Pewnie zdążyła zaciągnąć cię na siano, już ja ją znam. O, jak ja jej nienawidzę! Ale niedoczekanie, siostrzyczko. Ciebie nie dostanie. Ty będziesz mój. Pójdę z tobą choćby zaraz i oddam ci się choćby na kamieniu. Tylko muszę dostać jeszcze ładniejszy pierścionek niż ten, który Julian podarował Alinie.
Jak powiedzieć wiedźmin w waszym języku? Wiedmolol?
Ból musieć być. Bez bóla wychodzi głąb.
Ale wróćmy do ciebie, do moich oczekiwań i twojej chęci pomocy. Na początek możesz mi powiedzieć komplement.
Uprzedzam, że nie jestem w tym najlepszy. Pani twa mądrość ustępuje tylko twej dobroci.
Psia krew, nie udawaj głupiego. Nie dopuszczam do siebie myśli, że ci się nie podobam. Niedomyślność wolę złożyć na karb twoich sławnych skrupułów.
Pani twe oczy, lśniące niczym gwiazdy w granacie wieczornego nieba.
Dalekie i zimne. Słabo.
Masz najlepszy tyłek w Temerii. Smakuje paskudnie, ale przynajmniej będę miał przyjemny oddech z kwiatową nutą.
Geralt, dobrze, że jesteś. Za chwilę będzie tu niezła haratanina.
Wygląda spokojnie.
Spokojnie jak na wojnie. Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znowu jest spokojnie. A pochybel skurwysynom!
Czyli nie wiesz jeszcze, kto jest zdrajcą? Powinieneś mi oddać pamiętnik Ostrita. Wielki mistrz jest znacznie lepszym magiem od tej wiedźmy Marigold.
Nie wspomniałem, do kogo należał pamiętnik.
Ale... Kurwa, wpadłem. Prędzej czy później musiało do tego dojść. Pal to licho.
Nieważne. Uprzedzałem cię, że sikanie pod wiatr bywa opłakane w skutkach.
Za dużo gadasz, Javed. Czyżby strach cię obleciał?
Tym razem wysikałeś się na tornado. Zabić go.
Skończ się zastanawiać, smarkaczu. Trzeba ugasić ten bordel. Dostaniesz rękę królewnej, jak znam życie pół królestwa, gdy tylko wyciągnę kopyta. De Aldersberga i tak zabije Wiedźmin.
Co takiego?
Spokojnie. Zapłacimy, ile zażądasz.
Jestem Wiedźminem, niepłatnym mord... Dobra. 10 000.
Nie przesadzasz, aby?
Daj spokój, Foltest. Królestwo jest warte znacznie więcej.
Szczeniak ma rację. Ech, trudno. Dostaniesz 8000. Rozumiesz? Podatek dochodowy.
Moje wojska ruszą z bratnią pomocą.
Nie chcę żadnej kurewskiej bratniej pomocy. Jakoś to sformułowanie źle mi się kojarzy. Macie rozbić zakonników i wycofać się.
Scena godna obrazu. Król, czarodziejka i wiedźmin jednoczą siły w walce ze złem. Jeśli będziemy dłużej zwlekać, de Aldersberg wymorduje wszystkich malarzy. Ruszajmy.
Rzekł wtedy mężny Foltest. Cny Radowidzie!
Co ty pieprzysz, Jaskier?
Spisuję na bieżąco wiekopomne wydarzenia, wiernie i co do słowa.
Foltest powiedział, skończ się zastanawiać, smarkaczu, trzeba ugasić ten bordel.
Oj, Geralt, za grosz w tobie wyczucia poezji.
Chcesz walczyć? Niech i tak będzie. To już skończy się twoja ucieczka przed śmiercią. Dobądź miecza.
Już się bałem, że wybierzesz szachy.
A ja ci ufałam. Co wyście na górze wyczyniali? Moje słabe serce. Pomocy!
Zdychaj, babo!